Minęły dwa lata i wiele się zmieniło. Bliźniaczki urosły i z dnia na dzień są coraz piękniejsze. Nie tylko chodzą, również biegają i skaczą. Są takie jak ja, ale zęby mają potacie. Teraz cała trójka ma ten urzekający uśmiech. Tomas jest wspaniałym człowiekiem i najlepszym ojcem. Dzięki niemu moje życie to nieustanne święto. Codziennie budzę się, myśląc, że to sen, ale to nie jest sen. Poradzisz sobie? Daję radę z bliźniaczkami, więc i z pudłem dam radę. Uważaj, żeby nie upadł. Ostrożnie, w środku jest szkło. Jak się pani nie martwi, mamy wprawę w przeprowadzkach, jeszcze nic nie stłukliśmy. Nie denerwuj się. Zawsze jest ten pierwszy raz, co? Kolejne rzeczy zostawimy w korytarzu. To tylko dwa kieliszki, nic więcej nie potłuczemy. Zabiję go, jeśli to kieliszki do szampana. To przez tę przeprowadzkę muszę powiedzieć Ci coś ważnego. Teraz? Jestem coraz cięższa. Chciałam się napić lemoniady. Straszny upał. Przeniosę ci, trzeba było mnie zawołać. Nie zostawię dziewczynek. Położyłam je spać, śpią w górzeczkach jak aniołki. Nie zostawiłaby ich samych. Śpią dopiero półtorej godziny. Włączę elektroniczną nianię. Gdy zasną, obserwuję je dwie godziny. Chcesz, żebym patrzyła, jak śpią? Powiedziałaś, że mi pomożesz. Nudzę się. Szalej na Twitterze, ale obserwuję przez dwie godziny od zaśnięcia. Nie kłóćcie się, bo się obudzą. Dziwnie wychowujesz dzieci. Jest w ciąży, zanieś jej coś do picia. Zaraz to zrobię. Mogę powiedzieć coś ważnego? Jesteś gotowy? Nie chcesz usiąść? Teraz chcę pomóc chłopakom, pracują sami. Trzymaj obiema rękami, bez bumelki. Straszny upał, idźcie już. Mówiłem mu, żeby uważał. Spokojnie, będziemy ostrożni Oski, stój, tak pomóż Idźcie Myśleliśmy o tym i stało się Jasne, nie martwcie się Nie będziesz mi więcej pomagał Dlaczego wziąłeś ten cel? Chciałem dobrze Pomogę im, bo wszystko potłuką. Później mi powiesz To coś ważnego? Tak Ale pilne? Pilne to nie to samo, co ważne Wszystko wygląda idealnie. Marko z dużo mi pomaga. Tak, wszystko tłucze. Wiedziałem, że będziesz mi robić wyrzuty. Otłukł szkło, to się zdarza. Tak czy inaczej, to dobry człowiek. Gdzie bliźniaczki z Hildą usypiają. Wkrótce sama będzie mamą. Niech ćwiczy. Napijesz się czegoś? Chętnie. Pomogę im przygotować otwarcie. Spójrz na nasze skarby. Śpią, a ja za nimi tęsknię. To najpiękniejsze dziewczynki na świecie, bo są podobne do ciebie. Pamiętasz, że chciałam ci coś powiedzieć? Tak, mów. Tu są rodzice: mama i tata. Co się stało? Nie chcą spać. Czytałam im bajki, ale sama zasnęłam, a one wszystko łapały. Zasnęłaś? Tylko na chwilę. Co chciałaś mi powiedzieć? Później. Idź później, ci powiem. Zostaniesz z mamą? Patatuszu. Idź do cioci. Daj jej coś do picia, jest gorąco. Wypadł ci. Jestem genialna. Uspokójcie się, wszystko będzie dobrze. Bez esperansy nie zaśpiewamy. Przecież to otwarcie dzielnicy. Pedro SMSuje do niej zaraz powinna tu być. Otwarcie dzielnicy Esperansy bez esperansy, jak zwykle. Wysłały jej SMS, ale nie odpisałem. Coś się stało. Ale przeczytała, mam potwierdzenie. Pewnie prowadzi, dlatego nie odpowiada. Dzwoniłam do Hilde, ona też nie odbiera. Clara to samo. Wyłącza telefon na noc i widocznie zapomniała włączyć. Może zapytamy sąsiadów. By nie stało się nic złego. A jeśli znowu ją porwano? Co ty pleciesz? Bez przesady. Przygotujcie się. Znajdę niewes i zaczynamy. Dzwoniła do nim? Są moje skarby. Nareszcie. Dziewczynki, chodźcie do tatusia. Co się stało? Mały problem techniczny. Samochód się zepsuł i musiałyśmy pchać. Musiałyśmy, sama pchała. Nieważne. Zaśpiewajmy, zróbmy próbę. I zatańczmy. Znam najnowszy trik, pokażę Wam. Żadnych nowości. Tu jesteście, babcia. Tata dzwonił, jego samolot jak zwykle ma opóźnienie. Co robimy? Pójdziesz do babci. Zostawię cię na chwilę. Jestem wykończona. Nie czuję ramienia. O Malcie nie rozebrałem. Przepraszam. Straszny upał. Jak to wygląda? Super. Sama zobacz. Nawet nie miałam czasu spojrzeć. Przepięknie. Są potargane, mimo że je czesałam. Nie przejmuj się. Jest tort? I to jaki? Lola i Pedro udekorowali go naszymi figurkami. Jesteśmy my dwoje i wszystkie zakonnice. Spójrz, stoi na stole. Jaka jest wielkość mojej figurki? Taka jak moja. Nie mniejsza niż pozostałe? Jesteś wysoka i piękna. Pamiętasz, że chciałam powiedzieć ci coś ważnego? Chodźmy. Później. Powodzenia. Kocham Was, Buziak. Dopóki mnie kochasz, mam nadzieję i budzę się dzięki Tobie. Ufając temu światłu, zapominam o strachu. Oddaję Ci swoje serce, pomóż mi marzyć. Z każdym dniem śpiewa coraz lepiej. Jest aniołem, który zstąpił z nieba. Ty jesteś moim zbawieniem. Bez Twojej miłości nie mam dokąd iść. Jestem szczęśliwa tylko w Twoich ramionach. To najpiękniejsza kobieta na świecie i najpiękniejsza mama. Działam to 80 razy, zawsze robią to samo. Chciałabym skorzystać z okazji. Przede wszystkim gratuluję pracy, jaką włożyliście w dzielnicę. Mas to zrobił. Wszyscy. Racja. Jeśli pozwolicie, chciałabym skorzystać z okazji i powiedzieć coś, co próbuję powiedzieć cały dzień i stale coś mi w tym przeszkadza. To wiadomość dla ciebie, kochanie. Chcę ci powiedzieć coś ważnego. Zostańcie z babcią. Co się stało? Jestem w ciąży. Będziemy mieli kolejne dziecko. Dzieci. Bliźniaki. Trojaczki. Troje? Tak. Nie do wiary. Jesteś szczęśliwy? Tak, kochanie. Stale mnie naśladuje. Spodziewam się dziecka, a ona urodzi trojkę. Dlaczego nic mi nie powiedziałeś? Chciałam, żeby to była niespodzianka. Chcę być matką chrzestną całej trójki. Będę wujkiem piątki dzieci. Otworzymy przedszkole. Ja też mam niespodziankę. Jest w ciąży, padnę. Głupia. Mam niespodziankę dla ciebie, a właściwie dla wszystkich. Zostań z bawcią. Mówi, że ma niespodziankę, już się boję. Będzie śpiewał.

Padłaś na mnie. Zderzyłyśmy się brzuchami. Jesteś gruba. Wyglądam doskonale. Zmałpowałaś moją ciążę, a teraz Twoja kuzynka będzie miała trojaczkę. Straszne jest to, że ciąża wcale cię nie zmieniła. Spędziłam upojny weekend z kotem. Ty wzięłaś się do roboty później i wzorowałaś się na mnie. Masz termin na piętnasty, Ty też. Będę miała cesarkę 14. Pewnie już zapisałaś się na liposukcję, załza. Te veo pasar. Tu showcito bien cortito me hace delirar. Se calienta la noche, y no puedo parar. Cuando estás muy cerca mi, ya no sé ni lo que digo. Pierdę kontrol. Yo, kocham cię. Porhe, twoja córka ma dla ciebie niespodziankę. Cześć, tato. Będziesz miał jeszcze troje wnuczą. Spodziewam się, trojaczków. sensual Ale zrobiłeś mi niespodziankę. Teraz jestem trochę zawstydzony. Przestań, zawsze chciałeś być gwiazdą muzyki. Może trochę. A twoja niesamowita niespodzianka? Nie spodziewałeś się? Jeszcze troje dzieci, Sofii i Kata razem pięcioro. I jeszcze pięcioro, zobaczymy później. Chcę mieć dziesięcioro dzieci. Porozmawiamy o tym. Decyzja zapadła. Zawsze, gdy jestem nad rzeką albo przechodzę tędy, przypominam sobie nasz pierwszy pocałunek. Ja też musiałem biec. Dobrze, że mnie dogoniłeś. Nigdy więcej cię nie zostawię po tym wszystkim, co przeszliśmy. Nadepnąłem ci na nogę? Masz coraz więcej siwych włosów Gdy się zestarzejesz, będziesz cały pomarszczony Kocham cię, przystojnie. Poddajesz się jakiejś kuracji? Twoje włosy nie mogą być takie siwe Wyglądam tak od dziecka To ty jesteś piękna Kocham cię ja ciebie bardziej. Zawsze będę Cię kochał. Do końca życia. O céu se ilumina e floresce um novo dia para os dois. Vai chegando esse momento de te ter cerca e tiemblo, já não puedo mais, já não posso miradas es tan real todo me parece un sueño de mi alma sos el dueño a tu lado quiero estar solo te quiero cuidar